Witamy Państwa bardzo serdecznie z Bytowa. Już za chwilę start kolejnej edycji Skandia Maratonu, będącej kolejną eliminacją Pucharu Polski. Tradycyjnie już w Skandia Maratonie obok siebie wystartowali zawodowcy i amatorzy. Każdy mógł wybrać dystans odpowiedni dla siebie, od mini począwszy na Grand Fondo kończąc.
Przepiękna trasa, malownicza trasa, no i w ogóle chyba Kaszuby to jest region, który przyciągać może wielu, wielu sympatyków jazdy na rowerze.
Na najdłuższym dystansie zaliczanym do Pucharu Polski na starcie nie zabrakło czołówki Bartosza Banacha z HP Sferis czy Dariusza Batka z CTC.
Zadowoli dzisiaj mnie tylko zwycięstwo.
Na dystansie ponad 80 km zaatakowali Dariusz Batek z CTC i Wojciech Halejak z HP Sferis. Na mecie nieznacznie lepszy był zawodnik z Polkowic, notując tym samym drugie zwycięstwo z rzędu.
Współpracowaliśmy zgodnie cały wyścig, no i powiem szczerze, że dzisiaj czułem się naprawdę wyśmienicie i tego finiszu się nie bałem.
Dotychczasowy lider Pucharu Polski Bartosz Banach był tym razem piąty.
Mocny pościg, ja, Andrzej Kajzer i Aleks Różała mocno ciągnęliśmy, ale nie byliśmy w stanie ich dogonić.
Wśród kobiet triumfowała Magda Sadłecka z CTC. Przed zawodnikami rywalizującymi w Skandia Maratonie i w Pucharze Polski teraz ponad miesiąc przerwy. We wrześniu kolejne edycje w Rzeszowie i Kwidzynie.
No i Dąbrowa Górnicza, Mistrzostwa Polski w maratonach, czyli tam myślę będzie wielka, wielka frekwencja.